Czapę komu?
Gdzie to jest torba?
Nie ma sprawy. Czapkę prawie za darmo. To może reflektuje. Świeże, świeże, dopiero co zabite zwierzątko krwi. Krew jeszcze gdzieś tutaj kapie. Teraz będzie widać krew. O, proszę bardzo, tak wygląda, tak powinna wyglądać czapka z lisów właśnie. To jest, to jest prawda. Dopiero prawdę widać, nagą prawdę. Tu nie trzeba komentarzy, prawda? My robimy to w formie... w takiej formie właśnie dzisiaj. Czy ktoś reflektuje na czapkę z lisów? Takiej, tak, właśnie taką prawdziwą. Jeszcze mięsko jest tutaj w środku. Trochę mięsa jeszcze można wykorzystać. Dziękuję. A Przemka. Przemek, gdzie on jest? Przemek, chodź tutaj. Czapkę masz na, na głowie. Dobrze.
Proszę nam powiedzieć, czemu ma służyć dzisiaj czapka?
Przede wszystkim chcemy po prostu uświadamiać ludziom taki prosty fakt, że po to, żeby, za, żeby uzyskać futra, trzeba po prostu zabić zwierzę, hodować je, odbierać mu wolność. Jest to bardzo okrutne. Po prostu uważam, że trzeba to sobie uświadomić. Zwyczajnie te dwa fakty powiązać. Fakt luksusowego produktu, zupełnie nam zbędnego, bo możemy go zastąpić innym ubraniem, i faktu yy, po prostu okrucieństwa wobec zwierząt, które nie jest godne yy, z człowiekiem, z, z mianem człowieka. Jeżeli mamy być humanistami, mamy być ludźmi prawdziwymi, to pomyślmy o tym, że jesteśmy okrutni, jesteśmy szowinistami gatunkowymi. Myślimy tylko o sobie, o ludziach, nie myślimy o zwierzętach, które czują, które, które są zabijane niepotrzebnie zupełnie.